Właśnie, no i to się nagrywa. Chodź, idź się przyjrzeć.
Kurwa, może na 30 urodziny zagram w te Star Warsy. <laughs>
No właśnie, teraz to łatwe. To jest tylko druga faza.
Czy to jest ta sama małpa?
A słuchaj.
No, słucham? Nie, no dobra, no to łatwa ta druga faza była.
<laughs> Czekasz na ten moment, co Andrzejku, czekasz na niego, czekasz na niego. <laughs> No też czekam, chuj, nie.
<laughs>
Ale patrz, jak ona idzie, nie?
Patrz, jak to chodzi.
No, bez kitu. Nie, to jest...
<laughs> Nie pierdol, że to jest trzecia faza tego gówna. Jak to zabije i ma 3 życia nagle z dupy. Ła, ła. Ła, problemy Najmana mam.
Nie było mądre, kolego. Ej, robi go. No i łatwo. Łatwiej być nie mogło, nie, Siemion?
No, nie wiem, ma drugą fazę jeszcze.
No.
Pewnie coś zrobi teraz, kurwa, nie wiem, co on robi. Aha, kurwa, pojebało was chyba. <laughs> Ja tego nie wiedziałem. Mo, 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 mo. I co, on ma pierwszą fazę?
<laughs> Tak, to jest taka pierwsza faza mapa.
Oj. O, mama le, mama le, ula la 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 la. Jeszcze <laughs> Nvidia mi się załączyła. Ulululu. Co ja klikam? Man, man, man. Uuu. Meow. <laughs> I am losing my shit. I am losing my shit, guys. This is the end of my